Hej Ho Przygodo! Kolonia Hej Ho Przygodo to kolonia, na której z pewnością nie będziesz się nudził. Z nami nauczysz się przede wszystkim podstaw żeglowania, ale również będziesz mógł wziąć udział w rozgrywkach paintballowych. Dla kogo jest ta kolonia? Ta kolonia jest dla dzieci w wieku od 10 do 15 lat, które lubią aktywny wypoczynek, kontakt z naturą i dobrą zabawę. Nie musisz mieć żadnego doświadczenia żeglarskiego. Wystarczy, że masz ochotę spróbować swoich sił na jachcie i spędzić tydzień z sympatyczną grupą. W programie kolonii nauka żeglowania na dużych jachtach otwartopokładowych. Zaczniemy od nauki przygotowania jachtu do żeglowania, zasad bezpieczeństwa i całkowitych podstaw, aby na koniec kolonii brać już udział w teście wiedzy żeglarskiej o złotą szeklę. W programie kolonii jest także paintball, czyli gra zespołowa polegająca na strzelaniu do siebie kolorowymi żelowymi kulkami. Paintball odbywa się na specjalnym polu do gry, wyposażonym w różne przeszkody i schronienia. Każdy uczestnik otrzymuje maskę ochronną, kombinezon, rękawice i marker z kulkami. Poza tym w programie mnóstwo typowych kolonijnych zabaw i gier, jak podchody, ogniska, zabawy sportowe, wycieczki po okolicy i wycieczka autokarowa do Wilczego Szańca. Śpimy w domkach kempingowych w ośrodku Róża Wiatrów. Domki są sześcioosobowe, osobne dla dziewcząt i osobne dla chłopców. Domki mają po dwie sypialnie, łazienkę i garderobę. Jemy trzy smaczne i pożywne posiłki w stołówce naszego ośrodka. Na czas wycieczki autokarowej i powrót autokarem do domu dzieci otrzymują prowiant. Kolonia trwa 7 dni. Dojazd i powrót odbywa się naszym autokarem z większości dużych miast, takich jak Warszawa, Łódź, Gdańsk, Katowice, Wrocław i wielu innych. Ceny różnią się w zależności od terminu kolonii. Zachęcamy, żeby sprawdzić ceny na www.roza.pl, gdzie znajdziecie również aktualne promocje. Zapisz się na www.roza.pl już dzisiaj.